No elon wszystkim, dzisiaj z takiego oto właśnie widoku chcę Wam tylko powiedzieć, że zajmiemy się ciekawym klikaczem, który nie jest typowo na Telegramie, ale jest w pewnej aplikacji. Będziemy klikać oczywiście pod airdrop, także krótkie intro i lecimy. Trzeba zamknąć, bo nic nie słychać, za gło-, za głośno ta muzyka. No dobra, wygląda to w ten sposób, że gierka i klikacz jest to właśnie od Degen Jaki, czyli od Degen, DegensClub. Można tutaj pokorzystać z tego. E, oczywiście tutaj macie Twittera, macie tutaj podstawowe informacje, które warto wiedzieć. Jeszcze to, co nas interesuje, no to interesuje nas oczywiście Twitter M Pro. Też Wam zaraz tutaj, e, pokażę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja, jeśli chodzi właśnie o M Pro, MetaPro, no to kupiłem od nich nody. E, nie wiem, czy wy macie, jak macie, to dajcie znać w komentarzach. One oczywiście u mnie działają i tam zbierają tokeny. Ten Degen Joki, e, ciężko mi tą nazwę zapamiętać. Zaraz Wam pokażę, jak tu klikać właśnie na telefonie, czyli z poziomu aplikacji. Zanim jeszcze to zrobimy, no to tak jak tutaj wcześniej, e, widzicie, można oczywiście pobrać tą aplikację ze sklepu Play. Tutaj macie MetaPro Wallet, tu też znajdziecie oczywiście link w opisie tego filmu, żeby nie trafić na jakiś scam. No i tutaj kolejnym linkiem będzie link do aplikacji na iOS-a. I jeszcze dodatkowo będzie link właśnie do Gleama, bo to też jest dość ważne, czyli możecie tutaj sobie wypełnić Gleama i do zdobycia też są tokeny, także to też, e, będzie liczyć się właśnie pod airdrop. Tak jak widzicie, mamy trzydzieści dziewięć tysięcy osób, które z tego chciały skorzystać. cztery dni jeszcze do końca zostały, więc warto tutaj przycisnąć. Zadania są proste, ale to omówię, e, właśnie w aplikacji. A jeśli ktoś by chciał, no to oczywiście tutaj może skorzystać z mojego linka referencyjnego. On będzie w opisie tego filmu. Także lecimy. Przechodzimy teraz na komórkę, na telefon, na aplikację. Tutaj właśnie trzeba kliknąć dokładnie ten baner, który znajduje się tutaj. Klikamy, przechodzimy do aplikacji. No i po chwili ona się oczywiście nam wgra. No i tutaj podłączamy portfel.
Z tego właśnie MetaPro, klikamy Play, wchodzimy do aplikacji, trzeba podpisać oczywiście tutaj dostęp. No i tak jak widzicie, mamy tutaj już pewne jakieś nagrody. Ogólnie można zapraszać znajomych. Ja oczywiście Was zapraszam, abyście podali tu ten kod właśnie B W Q H i małe T G. Oczywiście kod znajdziecie w opisie tego filmu, jak i tutaj możecie sobie przepisać. Jak użyjecie tego kodu, no to otrzymacie dodatkowo bonus właśnie w tych tutaj punktach, tokenach. Zobaczymy, co z tego tak naprawdę będzie. No i to działa oczywiście standardowo jak klikacz. Tutaj można pojedynczo sobie klikać. Ja jeszcze sprawdzę, czy działa ten klikacz wielozadaniowy. Czekajcie, o. Nie, tutaj widzicie, nie da się pokombinować, trzeba klikać pojedynczo, także tutaj ewentualnie można użyć tego klikera, gdzie Wam pokazywałem, że sobie go zamówiłem z AliExpress. Tutaj oczywiście mamy leaderboard, też to wszystko tutaj trochę mi słabo chodzi, bo mam słaby internet, no ale tu sobie możecie zobaczyć leaderboards. No i właśnie tu są też upgrade'y, można sobie zupgrade'ować różne opcje na tej aplikacji. No i tutaj do upgrade'ów wykorzystujemy właśnie D B. To są takie tokeny. Questy. To nas najbardziej interesuje. Jeśli chodzi o questy w aplikacji, no to tutaj do zrobienia mamy tych questów kilka. Mamy tutaj, tak jak widzicie, zalajkowanie i szerowanie na Twitterze. Trzeba skomentować Twittera. Trzeba tutaj oczywiście zrobić posta i zatweetować właśnie z nazwą DegenJoki. To ja już chyba zrobiłem, a jak nie, no to tutaj będę musiał to zrobić. No, mamy oczywiście tutaj Daily News, klikamy sobie tutaj i trzeba oczywiście sprawdzić kod. Kod jest dostępny na YouTubie. Dodatkowo, tak jak widzicie, są tu kolejne questy. Starczy kliknąć, dać join. No i tutaj poczekać chwilę, aż nam się to wgra. Tutaj, tak jak widzicie, mamy Gleam. Oczywiście link do Gleama też znajdziecie w opisie tego filmu. Tutaj jest kilka prostych zadań. Logujecie się Twitterem, dajecie follow, dajecie follow tutaj na DegenJoki, dajecie reposta, dołączacie sobie do Telegrama, idziecie na YouTube, pobieracie aplikację, oczywiście tam robicie portfel i ten portfel wklejacie tutaj na sam dół. Oczywiście też możecie zapraszać znajomych i zbierać tutaj punkty do Gleama. Wróćmy i zobaczmy, co tutaj jest jako kolejne właśnie zadania.
No jeszcze mamy kilka innych Pro na Telegramie, mamy Degenjoki na YouTubie, mamy follow Degenjoki na TikToku, no i mamy jeszcze Instagram. Także questy są bardzo proste i przyjemne. Jeśli chodzi o to, nie powinno tu być większego problemu. Najważniejsze jest to, aby po prostu wszystkie te questy wykonać, no i tutaj klikać sobie te zadanka, no bo to w sumie najwięcej tutaj nam może dać. Ogólnie opcja, którą tu jeszcze sprawdzimy, bo teraz widzę, że tak szybko to śmiga, no to na iOSie mamy jeszcze przecież, zobaczcie, tą lupę. Klikam dwa razy, klikam tu i teraz zobaczcie, jak to lupą sobie śmiga. Więc myślę, że jeśli chodzi o użytkowników na iOSie, no to mają szansę tutaj dość szybko to wyklikać. Oczywiście tutaj jest tego bardzo dużo do wyklikania, więc trzeba po prostu się postarać, ale można też przypiąć tego klikacza, co mówiłem, to też to później wytestuję, jak to działa. Jeśli ktoś nie ma klikacza, chce tutaj podziałać sobie manualnie, no to tak jak widzicie, wystarczy po prostu tutaj e, masować ten ekran, bo tak to w sumie wygląda, że dwoma palcami e, jeździmy po ekranie, mamy tą lupę i właśnie używamy tej opcji, żeby zdobywać tutaj punkty. No i tutaj maksymalny tak jakby multiplier jest iks dziesięć. Nie wiem jeszcze, co za bardzo to będzie mi dawać, no ale oczywiście tutaj lepiej chyba na iks dziesięć niż na mniejszym multiplierze tutaj robić. No to tak to wygląda. Nie będę tego całego tutaj klikał dla Was. Przejdźmy jeszcze tutaj do opcji. Zobaczmy, co tutaj jest w tym, w tym kole zębatym. No to tak jak widzicie, mam wygenerowany referral. To by było tyle, jeśli chodzi o aplikację na telefonie. Oczywiście zapraszam Was na mój blog. Tutaj na samym dole blogu znajdziecie najnowsze wpisy o różnych rzeczach. Znajduje się też tutaj wpis na temat właśnie DegensClub. Klikamy pod airdrop. Na blogu tutaj znajdziecie też rozpisane krok po kroku, co należy zrobić. Macie tutaj rozdzielone na dwie opcje, czyli najpierw portfel i GLEAM, później aplikacja do klikania właśnie na portfelu M Pro. No i tutaj też na samym dole pomocne linki dotyczące całej tej akcji i aplikacji. Także jeśli ten film i materiał był dla Was pomocny, zostawcie suba, zostawcie komentarz, no i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!